Dzień dobry, dobry wieczór Państwu, z tej strony Aguti. Dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów o książce autorstwa pana Łukasza Kamieńskiego Mimowolne cyborgi, mózg i wojna przyszłości. Książka ta opowiada o tym, że na współczesnym polu bitwy najsłabszym elementem jest człowiek. Technologia tak się rozwinęła, że po prostu człowiek nie jest w stanie jej odpowiednio wykorzystać, po prostu w związku ze swoimi zwyczajnymi, naturalnymi ograniczeniami, jak chociażby zdolność koncentracji i tym podobne. I w związku z tym tutaj mamy opisaną sytuację w amerykańskiej armii. Żeby stworzyć super żołnierza, należy stworzyć najpierw super człowieka. I ten super człowiek dzięki technologii będzie mógł na przykład widzieć w podczerwieni dzięki specjalnym wszczepom. Będzie miał poprawioną kwestię koncentracji, zdolności uczenia się, także chociażby poprawioną wytrzymałość mięśni, ale także te rozwiązania mogą wpływać na emocje, ponieważ emocje także grają dosyć sporą rolę na polu bitwy. W tej książce znajdziemy także opisane zastosowanie właśnie wojskowe, ale również autor poświęca tekst na rozwiązania medyczne. Przejdźmy zatem do plusów. Pierwszym z nich na pewno jest sam temat, ponieważ mam wrażenie, że takie opracowania dotyczące nowoczesnych technologii na polu bitwy jest tematem niszowym, szczególnie w takiej literaturze, która ma trafić do szerszego grona odbiorców. Także plusem jest to, że autor poświęcił na pewno sporo pracy na opracowanie tego dzieła, tej książki, ponieważ bibliografia do niej jest całkiem spora. Jest to na pewno książka, dzięki której można rozbudzić podziw dla współczesnych rozwiązań technicznych człowieka, do tego, do czego człowiek jest zdolny, do czego doszedł. Przy czym moim zdaniem też ta książka jest taką, która z jednej strony wzbudza pewne nadzieje, ale z drugiej strony jest to lektura straszna. Przy czym o tym powiem więcej w dalszej części filmu. Co należy zaliczyć także na plus, to to, że książka porusza tematy etyczne związane właśnie z tym rozwojem techniki. Nie jest to dużo w samej treści książki, więcej jest w samym podsumowaniu, ale ważne, że ten element właśnie w tej książce się znalazł, ponieważ te rozwiązania, tak jak już mówiłem, mamy rozwiązania wojskowe, mamy rozwiązania medyczne, mamy też, nazwijmy to, rozwiązania cywilne, albo ja chociażby widzę rozwiązania cywilne, chociażby w kwestii odchudzania, ale te rozwiązania techniczne mogą także nas kierować w stronę pewnych utopii, pewnych dystopii. Tutaj chociażby Kongres Futurologiczny Lema może nam nieco na ten temat powiedzieć. Warto także wspomnieć, że książka ta nie jest takim obrazem jednostronnym, mianowicie ponieważ pokazuje, że pewne rozwiązania techniczne mają także minusy, po prostu nie ma róży bez kolców, ale także pokazuje, że nie wszystkie eksperymenty, które zostały wprowadzone w tej dziedzinie, się udały, że jest po prostu normalna część takich rozwiązań i tak może się stać. Książka to na pewno wzbudza emocje, także mamy tu przedstawione opisy ciekawych eksperymentów medycznych oraz tytuł tej książki, ja wiem, że raczej krytykuję te tytuły książek niż je chwalę, ale tutaj ten tytuł książki moim zdaniem jak najbardziej odpowiada. Przejdźmy zatem do minusów. Jak tutaj Państwo widzą, ten wyobrażenie głowy hełmu greckiego hoplity nie jest przypadkowe, ponieważ autor dosyć często mówi o Achillesie jako takim archetypie wojownika i niestety moim zdaniem to rozwiązanie jest tutaj zbędne, niekonieczne. Rozumiem, że zamysł, który miał nam jakoś nieco wzbogacić ten opis taki czysto techniczny, czysto dotyczący faktów właśnie z tym, co się działo w Iliadzie, jakim archetypem był właśnie ten Achilles. Przy czym ja bym tego Achillesa zostawił tam, gdzie był, czyli w starożytnej Grecji oraz w Iliadzie. Sam fakt, że Iliada tutaj wspomniana cała została streszczona tam bodajże w dwa akapity, budzi podziw, niekoniecznie pozytywny, ale jak najbardziej budzi podziw. Szczególnie, że w zakończeniu tej książki autor pisze o Kwiatach dla Algernona i ta książka, która jest moim zdaniem krótsza i ma mniej wątków, zostało jej poświęcone więcej tekstu niż na streszczenie fabuły właśnie Kwiatów dla Algernona niż samej Iliady. Także miałbym tutaj uwagę do stylu, ponieważ autor oprócz tych wątków starożytnej Grecji, Iliady, Achillesa oraz spółki, także opowiada, także łączy elementy science fiction. I jeżeli chodzi o takie merytoryczne tego podejście, to jak najbardziej nie mam tutaj żadnych wątpliwości, ponieważ często te rozwiązania w science fiction są teraz przenoszone do życia. Nawet jest wspomniany jeden z naukowców, który, albo nawet więcej, już teraz dokładnie nie pamiętam, który opowiada właśnie o tym, że swoje badania, pomysły do badań właśnie czerpał z literatury science fiction. Coś przeczytał kiedyś jako dziecko, jako młodzieniec i marzył o tym, żeby to rozwiązanie można było wprowadzić kiedyś w życie. A teraz szczególnie pojawiają się takie możliwości, to będzie ku temu dążył. Przy czym bardziej chodzi mi o sam styl, że te elementy science fiction oraz tej literatury faktu, tak nazwijmy, opisy tych książek science fiction, filmów, one są w taki sposób wymieszane, przemieszane, że to czasami budzi wątpliwość, czy to, co było przedstawione właśnie, to, co przed chwilą czytaliśmy, czy to było fragmentem filmu, książki science fiction, czy może to faktycznie jest faktyczne rozwiązanie techniczne i moim zdaniem powoduje to pewną chaotyczność, pewną niespójność w tym temacie. Wrażenie chaotyczności potęguje to, że często w niektórych fragmentach te tematy zmieniają się dosyć szybko, dosyć płynnie. Jeżeli coś mogę powiedzieć, nie wiem, czy to jest kwestia czy minusu, czy, nie, czy nawet nie minusu, tylko jeżeli Państwo, i czy kwestia to jest autora, czy wydawnictwa, ponieważ tak, jeżeli Państwo widzą tę książkę, ona wygląda mniej więcej tak, no to Ta część to jest po prostu bibliografia, więc ta książka jest za krótka z takiego względu, że może nie jest za krótka, tak? Ale jeżeli Państwo, nie wiem, kupujecie tę książkę i spodziewacie się, że ona będzie taka, to miejcie świadomość, że ona jest taka. Tak jak mówiłem, oczywiście jest to plus, że autor poświęci wiele czasu i mamy tutaj wiele rozdziałów, wiele odwołań, tak, wiele bibliografii możemy sobie sprawdzić, jeżeli coś nas zainteresuje, albo no, możemy sprawdzić, czy autor dobrze zacytował dane źródło, to jak najbardziej tak, ale jeżeli... Powiem tak, nie jest to minus, ale chcę, żeby Państwo mieli świadomość, jeżeli Państwo jeszcze nie kupili tej książki, żebyście po prostu nie poczuli się w tym temacie rozczarowani. Podsumowując, myślę, że dosyć dobrym podsumowaniem jest zdanie, które znajdziemy właśnie w tej książce, mianowicie, że teraz obecnie są takie czasy, w których fantastyka naukowa zmienia się w fantastyczną naukę. I tutaj jeszcze chciałbym umieścić taką drobną sekcję dotyczącą moich wrażeń związanych z tą lekturą, o tym, co się dowiedziałem w tej książce. Generalnie książka ta rozważa pewne rozwiązania związane z neurostymulacją mózgu. Mianowicie chodzi o to, że albo są takie dwie główne metody, które możemy stymulować mózg, albo przez czaszkę, czyli mamy gdzieś tutaj elektrody, które nam stymulują mózg, no albo te elektrody znajdują się w mózgu, albo na jego powierzchni. I teraz tak, cały sposób tej stymulacji polega na tym, że musimy znaleźć jakiś fragment mózgu odpowiadający konkretnej rzeczy, konkretnej sprawie, na przykład chociażby uczuciu lęku, i wtedy możemy go wzmacniać albo wyciszać. I teraz tak, generalna zasada jest taka, oczywiście są tam pewne wyjątki, polega na tym, że powiedzmy, jeżeli katoda wzmacnia, to anoda osłabia. No i tak to mniej więcej działa. Przy czym teraz posłużmy się konkretnym przykładem, o co mi mniej więcej chodzi. Chodzi o to, że można w pewien sposób właśnie za pomocą elektrod stymulować nastrój człowieka. I z jednej strony jak najbardziej cieszą rozwiązania medyczne, tak? Jeżeli mamy tutaj opisany przypadek pani, która była w tak ciężkiej depresji, że nie pomagały jej leki psychotropowe, tak? I dopiero w momencie, kiedy ten mózg był stymulowany odpowiednio, to ten nastrój się jej poprawił. To jak najbardziej takie rozwiązania cieszą, tak? No bo kto by się cieszył ze śmierci człowieka. Tylko jeżeli na przykład mamy takie rozwiązania w zasadzie podobne, bo kiedy żołnierze amerykańscy walczyli bodajże w Iraku, to po jednej zmianie dopadał ich często PTSD, czyli Post-Traumatic Syndrome Disease, czyli zespół stresu pourazowego.
To dowódcy wojskowi chcieli, żeby jak oni jak najszybciej wrócili na pole walki, żeby mogli znowu dalej służyć. No i w związku z tym ich faszerowano z dosyć dużymi dawkami właśnie tych leków psychotropowych. To działało, oni wracali, przy czym no już po kilku zmianach no już nie można było, że tak powiem, z nich korzystać tak więcej, ponieważ te leki mają skutki uboczne. I na przykład taka neurostymulacja takich skutków ubocznych nie ma, albo nie ma aż tak wielkich tych skutków ubocznych. No i teraz można powiedzieć, że no to też jest fajne rozwiązanie, że pomagamy tym ludziom wychodzić z tych traum, no tylko mam wrażenie, że no nie skupiamy się na przyczynie, tak? No bo te traumy powstają z tego względu, że człowiek był na polu walki, zabijał albo wokół niego umierali ludzie. I może bardziej starajmy się, ja wiem, że to nieco jest <laughs> idealistyczne, ale może bardziej starajmy się tego właśnie, żeby takich przypadków nie było, tak? Żeby skupić się na przyczynie, że może to właśnie natura nam podpowiada, że no to nie jest dobre, że tak nie powinno być na tym świecie. To jedna rzecz. Druga rzecz, jest też takie podejście i tutaj jest rozważane i są pewne rozwiązania, które na przykład, że można zmniejszyć empatię żołnierzy, zwiększyć powiedzmy odwagę, agresywność żołnierzy również właśnie dzięki takiej neurostymulacji, ponieważ oczywiście żołnierze boją się umierać, boją zostać rannymi na polu walki, ale często jest tak, że większy strach to jest ten strach, który powoduje świadomość, że się kogoś zabije albo że się kogoś zabiło. No i w związku z tym, żeby ten żołnierz mógł więcej walczyć, lepiej spełniać zadania taktyczne, to można by było właśnie zmniejszyć poczucie empatii. Tylko pytanie brzmi, po pierwsze, no jeżeli bardzo podkręcimy tę śrubę, jeżeli nie będzie właśnie tej empatii, to przecież może się zdarzyć, i też w tej książce jest wspomniane, że taki żołnierz zacznie strzelać nie tylko do przeciwnika, ale także do cywilów, także do swoich kolegów. Właśnie jeżeli, tak jak mówię, jeżeli jeszcze podkręcimy poziom agresji. Ale też pojawia się drugie pytanie, bo czy taki człowiek jest wolny, czy może świadomie podejmować decyzje? Ponieważ właśnie, tak jak wspomniałem, mimowolne cyborgi. Bo jeżeli właśnie stanie się taka zbrodnia wojenna, to czy wtedy ten żołnierz będzie za to odpowiadał? Czy będą odpowiadali dowódcy? Czy będą odpowiadali naukowcy, którzy do tego stanu doprowadzili? Czy po prostu ta odpowiedzialność się rozmyje i nikt za to nie odpowie? I to są takie pytania, które ta książka budzi. Może one czasami nie są powiedziane wprost, może czasami ledwo wspomniane, ale no, to też jest taki plus tej książki w związku z tym, że to jest dosyć ciekawy temat, dosyć i który może wzbudzać refleksję. I tutaj chciałem jeszcze wspomnieć, że autor odwołuje się do serialu Black Mirror. Pokazuje pewne sceny, pewne sytuacje, które zostały przedstawione w tym filmie, w tym serialu. I ja chciałem tylko tak wspomnieć, że jest jedna sytuacja, która, kiedy czytałem tę książkę, bo ja nie oglądałem tego serialu, ale kiedy czytałem tę książkę, to pomyślałem, o, to już dawno Zajdel wymyślił, ponieważ jest taka sytuacja, która jest opisywana w tym serialu, jest pokazana fabuła tego serialu, co tam się wydarzyło, a w jednym z opowiadań właśnie Zajdel też umieścił taką sytuację, może troszeczkę różniła się pewnymi niuansami, ale no to było gdzieś wiele lat temu, tak więc warto temu oddać hołd, bo jak może Państwo zauważyli, ja jednak Zajdla uważam za takiego dosyć nieznanego szerszemu gronu czytelnikom autora, a myślę, że warto go promować. I jeżeli jeszcze wspomnę właśnie o tej literaturze, to ja też bardzo polecam Kwiaty dla Algernona. Polecam też przeczytać tę książkę osobiście. Ja wiem, że nie robiłem, co prawda, filmiku oddzielnego dla tej książki, ale bardzo mi się ta książka podobała i uważam ją godną polecenia. I teraz właśnie, jeżeli Państwo będą czytać Mimowolnych cyborgów, no to bardzo proszę uważać na zakończenie tej książki, albo nawet sobie odpuścić, zanim Państwo przeczytają. Oczywiście podjęcie decyzji należy do Państwa, ale myślę, że naprawdę warto zapoznać się z oryginałem tej książki, zanim przeczytacie Państwo Mimowolnych cyborgów. I przejdźmy też właśnie do tych kwestii technicznych, technologicznych, do tego pędu człowieka do udoskonalania własnego ciała. I znowu powiem, że nie jest tak, że nie widzę plusów tych rozwiązań, tylko tak jak mówię, chciałbym, żeby, no tak jak mówię, nieco naiwnie sądzę, że chciałbym, żeby te rozwiązania służyły medycynie, a nie służyły wojnie. Bo czy na przykład te okulary też nie są jakimś takim rozwiązaniem technicznym, które udoskonala nasze ciało, które pozwala właśnie lepiej widzieć? No jest, no. No i na zakończenie chciałem Państwu też powiedzieć, że mam świadomość właśnie, że to moje myślenie jest takie nieco zbyt idealistyczne, że jeżeli jakieś rozwiązanie techniczne będzie chociaż dawało minimalną szansę wojsku na to, żeby wyprzedzić przeciwnika, to takie rozwiązanie będzie wprowadzone, ponieważ jest to granica życia bądź śmierci, wygranej bądź przegranej. Ale ja chciałbym, albo marzę o tym, żywię nadzieję, żeby te rozwiązania po prostu trafiły do medycyny, a nie trafiły do wojska. I może zacytuję jedną piosenkę, pewnie Państwu znaną, bodajże jednego z Beatlesów. Może sama książka, może sama piosenka ma w całości wydźwięk nieco nihilistyczny, że tak powiem, ale tutaj skupmy się na pewnym fragmencie, czyli Imagine all the people, wyobraź sobie wszystkich ludzi, living life in peace, żyjących w pokoju. You may say that I am a dreamer, możesz powiedzieć, że jestem marzycielem, but I'm not the only one, czyli nie jestem jedyny w domyśle, który tak myśli, który tak sądzi. No i cóż, i z tym Państwa zostawiam. Dziękuję serdecznie za obejrzenie, za wysłuchanie i do zobaczenia w przyszłości.
Podsumowując.